Przecież to nie wina WIBOR-u, że jest wysoki. To, że WIBOR jest wysoki, wynika po części z tego, że mamy wysoką inflację, której nie utrzymał w ryzach Narodowy Bank Polski, a to jest jego podstawowe zadanie. Dzień dobry, dzień dobry. Oryginalny plan był taki, żeby przejść się po lesie i nagrać odcinek, ale pogoda jest byle jaka. Albo pada, albo przestaje, jest chłodno. Łażenie po lesie byłoby definitywnie złym pomysłem. Dlatego gdzieś się zatrzymam i opowiem o tym, co na dzisiaj przygotowałem. Za oknami niby wiosna, ale tak naprawdę jej nie widać. Można by powiedzieć, że świat się smuci. A dlaczego świat się smuci, zapytasz, drogi widzu? Ano dlatego, że mamy wysoką inflację. A jeżeli mamy wysoką inflację, to prezes Glapiński podnosi stopy procentowe. A jeżeli podnosi stopy procentowe, no to wzrasta oprocentowanie kredytów, a to oznacza, że rata kredytu złotówkowego mojego, twojego i wielu innych Kowalskich jest dzisiaj dużo, dużo większa niż jeszcze rok czy półtorej temu. Dzisiejszy odcinek będzie próbą odpowiedzenia na dwa pytania. Czy zmiana kredytu na taki ze stałą stopą oprocentowania jest dobrym pomysłem i czy jest dobry moment, żeby zrobić to jeszcze teraz? A druga kwestia, jeżeli się na to zdecydujesz, to czy nie wpakujesz się w pułapkę? Bo będziesz miał stałą stopę oprocentowania przez jakieś 5, 7, 10, w zależności od umowy lat, a co jak stopy zaczną spadać za rok, dwa, a ty będziesz musiał płacić to bezpieczne, ale wyższe, stałe oprocentowanie, bo nie ma opcji, żeby zmienić je w trakcie trwania umowy kredytowej. Jeżeli taka decyzja jest przed tobą, jeżeli nad tym się zastanawiasz, to zachęcam do obejrzenia i zachęcam do obejrzenia do końca, bo na koniec postaram się podsumować. To będą takie moje przemyślenia, czy warto faktycznie zrobić to jeszcze teraz, czy to jest jeszcze dobry moment i czy to nie jest, tak jak powiedziałem, pułapka trzymająca się w tej uwięzi wyższego, ale stałego oprocentowania w perspektywie być może roku, dwóch, kiedy stopy zaczną się zmieniać. Zapraszam zatem do oglądania. Zasadniczo ten produkt zwany fachowo kredytem o okresowo stałej stopie oprocentowania jest fenomenalnym rozwiązaniem zabezpieczającym Cię w 100% przed zmianą stóp procentowych. Pojawia się tylko kilka ale. Jak zwykle. Pierwsze ale jest związane z ceną. Ten produkt jest zazwyczaj droższy o około 2%. Ale powiedzmy sobie szczerze, każdy z nas z chęcią zapłaciłby te 2% więcej, gdyby oznaczało to kredyt ze stałą stopą na poziomie na przykład 4% versus 8%, które mamy dzisiaj przy zmiennej stopie oprocentowania. I to jest też związane z drugim ale, czas. Po pierwsze, okresowo stała stopa oprocentowania oznacza, że to tylko w jakimś tam wycinku czasu, najczęściej te umowy są pięcioletnie i to w tym okresie będziesz zabezpieczony przed zmianą tych stóp procentowych. Trzecia ważna rzecz to czas.
Trzeba się umieć wstrzelić.
Ze zmianą kredytu, ze zmiennej stopy na stałą w odpowiedni moment, najchętniej przed planowanymi, przewidywanymi podwyżkami. To wtedy ma to największy sens. Jeżeli zrobisz to na górce, kiedy stopy zaczną za chwilę spadać, to będzie prawdopodobnie ta pułapka, o której mówiłem, czyli zostaniesz z wysoką stopą oprocentowania, bo kredyt taki jest droższy. W momencie, kiedy stopy spadają albo będą spadać, I Twoje oprocentowanie przy zmiennej stopie mogłoby być teoretycznie niższe. Dlatego te trzy elementy trzeba wziąć pod uwagę, czyli że to jest droższe, że trzeba się wstrzelić w odpowiedni moment i że to jest na określony czas. Ktoś podejrzliwy mógłby powiedzieć,
Oho! To teraz banki wprowadzają nowy produkt, kredyt o stałej stopie, żeby po pierwsze wziąć od nas więcej pieniędzy, bo jest droższy, żeby związać nas niedobrą umową na dłuższy okres czasu i żeby per saldo zarobić więcej.
ale prawda jest taka, jeżeli popatrzeć na dane historyczne, że to nie jest żadne novum. Już w 2019 roku.
Proszę, co za proroczość!
Już w 2019 roku KNF rekomendował bankom, żeby wprowadzić ten produkt do sprzedaży i żeby sprzedawać go więcej w porównaniu do kredytów o zmiennej stopie oprocentowania. Po drugie, a dogrzebałem się do bardzo ciekawych danych publikowanych przez taką, nie wiem jak to przetłumaczyć, powiedzmy, że Europejską Federację Hipotek, European Mortgage Federation. I tam ewidentnie widać, że polski rynek jest specyficzny. W zasadzie 100% kredytów udzielanych na naszym rynku, nie tak jak w innych krajach, to są kredyty ze zmienną stopą oprocentowania. Gdzie indziej te kredyty, ten udział kredytów ze stałą stopą jest dużo większy, a jeśli nawet nie znacząco większy w porównaniu do kredytów ze zmienną stopą, jakie w Polsce stanowią 100% wszystkich udzielonych kredytów, czy jeszcze do niedawna stanowiły. A taki kredyt ze zmienną stopą z jednej strony z punktu widzenia klienta jest oczywiście tańszy, pozwala zaciągnąć większe zobowiązanie. Niestety w dobie taniego pieniądza kusi też, żeby zobowiązanie, jakie zaciągamy, było maksymalnym, pozwalającym maksymalnie wykorzystać zdolność kredytową, co oznacza, że niektórzy kredytobiorcy zakredytowali się pod korek. W bankach czerwona lampka zaczyna się świecić, jeżeli procent Twoich stałych zobowiązań typu rata kredytu, czynsze, te wszystkie płatności, które płacimy miesięcznie, stale są na poziomie około 40% w stosunku do całego dochodu. A teraz po tych wzrostach okazuje się, że rata plus te stałe opłaty, które też są większe, bo inflacja, bo prezes Glapiński i tak dalej, zaczynają stanowić w niektórych gospodarstwach domowych aż 70%. Wyobraź sobie, że zarabiasz 10 tysięcy na rękę i z tych 10 tysięcy do tej pory stałe opłaty pożerały 4 tysiące, reszta zostawała na życie, jedzenie, obuwie, szkołę i tak dalej, być może nawet na rozrywkę. A teraz z tych 10 tysięcy stałe opłaty pożerają aż 7. Czy będziemy mieli nadal wzrost stóp procentowych? To jest to pytanie, na które sobie trzeba odpowiedzieć, jeżeli ktoś planuje zmianę na kredyt o stałej stopie oprocentowania. I z jednej strony mamy komunikat. Stoję dzisiaj przed państwem jako jastrząb na czele jastrzębi, które tworzą Radę Polityki Pieniężnej. Tak mówi prezes Glapiński. Swoją drogą chłop ma pecha, bo średnio mu wychodzi pilnowanie tej inflacji. Cel inflacyjny to jest 2,5% plus minus 1%. Takie są założenia. Inflację mamy 11%.
Kończy się jego sześcioletnia kadencja. Wcale nie ma gwarancji, że zostanie na drugą sześcioletnią kadencję, bo chłopaki nie mogą się dogadać co do przegłosowania jego kandydatury ponownie. Trafił mu się COVID, a żeby pobudzić tą gospodarkę, kiedy wszyscy siedzieliśmy w domach, to intensywnie obniżał stopy procentowe. W 2020 mieliśmy 3 obniżki stóp procentowych. Ta podstawowa doszła do poziomu 0,1%. WIBOR wówczas przy 0,1% był bardzo niski, dzisiaj jest na poziomie prawie 6%. Taka jest różnica 2021 versus 2022. Nie ma się co zatem dziwić, że w przypadku wielu gospodarstw domowych ten kredyt hipoteczny zaczyna coraz bardziej ciążyć. Więc z jednej strony prezes Jastrząb deklaruje, że będzie dokładał wszelkich starań razem z kolegami, żeby zdusić inflację, podnosząc stopy procentowe, a z drugiej strony analitycy spodziewają się, że jeszcze maksymalnie 2% te stopy procentowe mogą pójść w górę i za jakiś rok, maksymalnie 2, rozpocznie się proces obniżki stóp procentowych. I to trzeba zważyć, zastanawiając się nad tym, czy jest jeszcze dobry moment, żeby przejść na stałą stopę oprocentowania. Okresowo stałą stopę oprocentowania. Czy ludzie dzisiaj mogą mieć problem z tymi zobowiązaniami, które zaciągnęli? Ano mogą. Mam realny przykład z własnego życia. W 2015 zaciągałem taki standardowy kredyt na zakup nieruchomości inwestycyjnej w wysokości 300 tysięcy na 30 lat. Wówczas byłem przygotowany na to, że rata będzie wynosić 1500 zł i tyle wynosiła. W okresie tego taniego pieniądza, kiedy prezes obniżał stopy, płaciłem około 1200 i byłem z tego bardzo zadowolony. Na dzień dzisiejszy ta rata wynosi prawie 1900 zł. I teraz biorąc pod uwagę, że wyjściowo myślałem o 1500, a płacę 1900, te 400 zł, powiedzmy, że biorąc jeszcze pod uwagę to, że nieruchomość to jest nieruchomość inwestycyjna, jest ok, spina się. Natomiast gdybym wziął ten kredyt, a w okresie tego najtańszego pieniądza banki udzieliły 125 tysięcy nowych kredytów. Gdybym ten kredyt zaciągnął w momencie tego taniego pieniądza i te 1200, może 1300 byłoby maksymalną ratą, którą jestem w stanie płacić, a dzisiaj płaciłbym 1900, to Houston, mamy realny problem. Czy bank, drogi kredytobiorco, zdając sobie sprawę z tego, co się dzieje, wyciągnie do ciebie rękę? Tak. Mój bank wysłał do mnie pismo i tam zaproponował następujące rozwiązania. Mogę przestać płacić, czyli zrobić sobie tak zwaną karencję w spłacie na jakiś określony czas. I to jest rozwiązanie polegające na tym, że odsetki doliczą mi do salda kredytu, więc i tak będę je musiał oddać, ale przez kilka miesięcy mogę nie płacić. Drugie rozwiązanie, możemy Ci, drogi kredytobiorco, wydłużyć okres spłaty kredytu. Oddasz nam co trzeba, my nie zejdziemy ze swojej marży, bo przecież to jest biznes. My musimy swoje zarobić, Ty będziesz dłużej spłacał ten kredyt, ale będziesz miał dzięki temu mniejsze raty. Mogę oczywiście również starać się o wsparcie w ramach Funduszu Wsparcia Kredytobiorców. Te 2000 miesięcznie, ale wiadomo, są tam określone kryteria, których nie spełniam.
Mogę zawiesić również spłatę kredytu, gdybym utracił źródło zarobków, czyli nie miał pracy. No i oczywiście jedno z rozwiązań, mogę zmienić kredyt na kredyt z okresowo stałą stopą oprocentowania. W tym przypadku ten akurat bank, a to jest Alior, proponuje mi 7-letnią umowę. Tyle po stronie banku, więc jeżeli możesz radzić sobie kredytobiorco, to najlepiej co? Radź sobie sam, nie licz na to, że ktoś do ciebie wyciągnie rękę. Pojawia się drugie pytanie. Czy w takiej sytuacji rękę do ciebie wyciągnie rząd? Tak. Jest ten program, o którym wspomina Alior Bank w swoim piśmie, ale trzeba spełnić określone kryteria i można uzyskać wsparcie przy spłacie kredytów. A druga rzecz, i to jest najnowszy pomysł premiera, pojawia się pomysł, by ten zły wskaźnik WIBOR, od którego zależy oprocentowanie twojego kredytu, zamienić na inny albo go w ogóle zlikwidować. I to już jest naprawdę gruby temat. Posłuchaj mnie teraz uważnie, mój drogi widzu. Jeżeli ktoś mówi, że w twoim interesie, troszcząc się o wysokość twoich rat kredytowych, zlikwiduje wskaźnik WIBOR albo zastąpi go innym, to robi tak naprawdę trzy rzeczy. Pierwsza, poddaje cię ordynarnej manipulacji. Druga, czyni ruchy pozorne. I trzecia, chyba najgorsza, obraża twoją inteligencję. Przecież to nie wina WIBOR-u, że jest wysoki. To, że WIBOR jest wysoki, wynika po części z tego, że mamy wysoką inflację, której nie utrzymał w ryzach Narodowy Bank Polski, a to jest jego podstawowe zadanie. I teraz chcąc zdusić tę inflację, podnosi stopy procentowe, co pośrednio przekłada się na wysokość wskaźnika WIBOR, który jest oprócz marży banku jednym z dwóch elementów składowych oprocentowania Twojego kredytu. Ale my tu nie jesteśmy od narzekania, tylko od szukania rozwiązań. Załóżmy, że nadal myślisz o tym, żeby swoją zmienną stopę zamienić stałą stopą, ale przy tym nie wpakować się w tę pułapkę na 5-7 lat, czyli gdyby potencjalnie stopy poszły w dół, żeby nadal móc mieć zmienną stopę, która wówczas będzie bardziej atrakcyjna. Co możesz zrobić? Jakie jest najprostsze rozwiązanie? Możesz wówczas, jeżeli to będzie dla Ciebie korzystne, zrefinansować ten stary kredyt ze stałą stopą nowym kredytem ze zmienną stopą. Tylko co warto sprawdzić i co możesz sprawdzić w każdym momencie? Czy spłata wcześniejsza tego aktualnego kredytu nie jest obarczona dodatkową płatnością? Zazwyczaj tak nie jest. W przypadku kredytów ze zmienną stopą to był okres 3 lat. Po 3 latach mogłeś już spłacić bez żadnej dodatkowej opłaty, a przy zmiennej powinno to być, takie jest przynajmniej zalecenie KNF-u, że powinny te kredyty być pozbawione Opłaty za wcześniejszą spłatę. I to sobie możesz sprawdzić, ale oprócz tego możesz, czy powinieneś zastanowić się przynajmniej, bo trudno przewidzieć, jak to będzie w przyszłości, nad jeszcze trzema pozostałymi elementami. Po pierwsze, jaki będzie wówczas sposób oceniania zdolności kredytowej i czy będziesz ją miał? No bo żeby zaciągnąć nowy na spłatę starego, będziesz musiał przejść tę procedurę oceny zdolności kredytowej w banku. I teraz pytanie, czy dostaniesz taką wysokość kredytu, który wystarczy na zamknięcie starego. To jest pierwsza rzecz. Mogą się te sposoby oceny zdolności kredytowej w czasie zmienić, na to nie mamy wpływu. Po drugie, może się zdarzyć, że dostaniesz tego kredytu mniej, bo będziesz na przykład starszy, albo, co też w krótkim okresie czasu może się zdarzyć, będzie wartość nieruchomości niższa, czyli bank na refinansowanie tej nieruchomości, ponieważ wydaje się, że teraz jest tańsza, udzieli Ci mniejszego kredytu, a Twoje zobowiązanie aktualne jest wyższe i to oznacza, że te różnice będziesz musiał dopłacić z własnej kieszeni, co też może trochę boleć. I rzecz ostatnia, musisz się liczyć również z tym, że udzielenie tego nowego kredytu będzie, czy chcesz, czy nie chcesz, związane z jakimś kosztem prowizji bankowej. To też gdzieś po drodze trzeba skalkulować. Tak czy inaczej, moim zdaniem zrefinansowanie nowym kredytem starego, którego oprocentowanie już nie jest takie sexy, bo stopy procentowe zaczęły spadać, jest praktycznie jedynym możliwym, oprócz próby podjęcia negocjacji z bankiem i skrócenia tego czasu, jedynym możliwym sposobem na zastąpienie już nieatrakcyjnego kredytu ze stałą stopą nowym atrakcyjnym kredytem ze zmienną, no bo stopy poszły w dół i bardziej się opłaca mieć taki. To jeszcze trochę o tym, jaka przyszłość nas czeka. To są oczywiście moje przemyślenia. Po pierwsze, problemy się pojawią z obsługą tych kredytów, ale pojawią się z opóźnieniem z kilku powodów. Najbardziej zagrożona jest grupa tych 125 tysięcy nowych kredytobiorców, którzy swoje zobowiązania zaciągnęli w momencie, kiedy pieniądz był mega tani, bo ich raty wzrosły najwięcej. Ale to nie jest jedyna zagrożona grupa, bo ja zaciągałem w 2015, też odczuwam wzrost raty. Część z nich brała te zobowiązania pod korek, kredytowała się na styk, co oznacza, że za chwilę budżety domowe przestaną się spinać, jeżeli jeszcze chociaż trochę ta rata pójdzie w górę. Oni już są na skraju możliwości. Ale, co ważne, bankom aktualizacja oprocentowania zajmuje trochę czasu. To nie jest tak, że dzisiaj wychodzi prezes i mówi, podnosimy stopy, a jutro dostajesz informację z banku, że twoja rata jest wyższa. Najczęściej te kredyty były oparte na WIBORze 3-miesięcznym, co oznacza, że bank nie może tak od razu podnieść tej stopy oprocentowania, tylko zrobi to z pewnym opóźnieniem czasowym. I wreszcie ostatni element. Kredyty hipoteczne nawet z punktu widzenia banków są bardzo bezpiecznymi produktami.
To dużo wcześniej przestaniesz płacić za telewizor, jakieś raty, za komputer, za rower, za to wszystko, co kupiłeś, kiedy pieniądz był tani, bo mówiono ci ze wszystkich stron, kup teraz, zapłacisz za pół roku, za 3 miesiące, pierwsza rata gratis i tak dalej. Te wszystkie kredyty przestaniesz obsługiwać w pierwszym możliwym momencie, a wcześniej jeszcze ograniczysz konsumpcję. Nie pójdziesz do kina, nie kupisz sobie odzieży być może, jakichś rzeczy, które kupiłbyś dla przyjemności, to zlikwidujesz na pierwszym miejscu, potem kredyty na duperelki, a hipoteki na samym końcu, bo mieszkać musimy mieć gdzie. I to dlatego dopiero jak jesteśmy naprawdę pod ścianą, to przestajemy spłacać kredyty hipoteczne. Pora zatem na małe podsumowanie, które obiecałem na początku odcinka, ale pamiętaj, że to będą wyłącznie moje przemyślenia. Po pierwsze, czy taki kredyt może być pułapką? Tak, dlatego że to jest 5 albo 7 lat, na które podpisujesz taką umowę. Ale jak się z niej wykaraskać i co wziąć pod uwagę, postarałem się w miarę rzetelnie punkt po punkcie przekazać. Pojawia się natomiast pytanie, czy nadal warto się w ogóle zastanawiać nad zmianą kredytu ze zmiennej na stałą. I tu zachowam się jak rasowy analityk. To zależy, mój drogi widzu. A od czego zależy? Ano od Twojej indywidualnej sytuacji. Jeżeli ona już jest taka, że jakakolwiek dalsza podwyżka rat kredytu wywraca Twój budżet, to nie ma się nad czym zastanawiać, tylko zacznij działać. I nie brałbym tu pod uwagę tego, co może dać Ci rząd. Raczej porozmawiałbym z bankiem, jakie są możliwości. O tych, które mnie przedstawił Alior Bank potencjalnie jako rozwiązania mówiłem, więc możesz też wykorzystać to, co zaproponował jeden z banków. Natomiast biorąc pod uwagę, że ci analitycy mówią o tym, że prawdopodobnie już jesteśmy na szczycie tej podwyżki, maksymalnie być może jeszcze 2%, a potem już bank powinien uchwycić inflację w ryzy i możemy w perspektywie 2 lat spodziewać się obniżek stóp procentowych, no to musisz sobie policzyć, czy ta na przykład 2% kolejna podwyżka, kolejny wzrost miesięcznej raty wywraca Twój budżet, czy dasz to radę udźwignąć i od tego uzależnić dalsze kroki. I to wszystko, co na dzisiaj przygotowałem. Szkoda, że nie udało się przejść po lesie, ale pogoda jest nieprzewidywalna. Miejmy nadzieję, że już za chwileczkę świat przestanie się smucić wysoką inflacją w Polsce i słoneczko <laughs> wyjrzy zza chmur. Bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Zachęcam jak zwykle do polajkowania, zasubskrybowania, powiedzenia innym, że są takie filmy, że jest taki kanał. Dzięki Ci z góry za to, a tymczasem zachęcam do oglądania kolejnych odcinków. Wszystkiego dobrego. Czuwaj!